Nasza miesięczna podróż zmierza ku końcowi. 30 dni przez Bośnię, Czarnogórę i Chorwację. 40 miejsc, które chcieliśmy zobaczyć. W tym vlogu ostatnie z nich. Zabieramy Was na słynne jeziora Plitwickie. Opowiemy Wam, co warto zobaczyć, jak się po nich poruszać i ile to kosztuje. Wyruszymy w stronę domu, jednak nie obędzie się bez przygód. Ale na początek ciekawe spotkanie nocą na parkingu. Lecimy. Obczajcie to. Gdzie jesteś? Chodź, mordko, hej. Zobaczcie, jak podchodzi blisko. Co to jest? Jakiś szakal czy... To nie jest lis, słuchajcie. To może być szakal, a nie lis. I ciężko się pozbyć. Chciałem dzieciaki, żeby przeszły do przyczepy spać. A tu cholerstwo nie chce sobie pójść i boję się, żeby mi nie zaatakował dzieci. Dobra, ja przepilnowałem tego szakala. Czy to to nie jest? A w tym czasie Emilka z dziećmi przeszli do przyczepy. No i stało się. Ostatni dzień i ostatni punkt naszego tripu, miesięcznego tripu przez Bośnię, Czarnogórę i Chorwację. Jeziora Plitwickie. Ale zanim to przenocowaliśmy sobie dzisiaj na takim parkingu przy trasie właśnie z ładnymi widoczkami, z jakimiś górami w tle. Ale już jakby to był pierwszy dzień naszej podróży, to mega byśmy się jarali. A że to już jest 30 <laughs> czy któryś tam, to też po prostu nie robi aż takiego wrażenia. Tak to jest, po prostu człowiek się przyzwyczaja do pięknych rzeczy, do pięknych widoków. Ale nieważne. Pogoda taka sobie, bo 14 stopni, w nocy padał deszcz, teraz na szczęście nie pada, wieje wiatr, więc wczoraj 26-27 stopni, pluskanie w basenie, a dzisiaj o tej samej porze 14 stopni, wiatr, kurtki i lecimy. Ostatni punkt, Jeziora Plitwickie. Jesteśmy na parkingu przed Plitwickimi. Jest taki parking dla kamperów. Będzie nas to kosztować 15 euro za dzień. Jedynie jesteśmy tu z przyczepą, ale co z tego. Chłodno, chyba już z 10 stopni tylko i wiatr, trzeba się ubierać. Dobra, bilecik kupiony.
Dorośli 23 euro, dzieci 6 euro.
Dorośli 23 euro, dzieci 6 euro, razem 58 euro. Także
Plus parking 15 euro.
plus parking 15 euro, ale o tym już mówiłem, także lecimy i wchodzimy. No i tutaj jeszcze taka ważna informacja dla przychodzących i chcących nagrywać różne rzeczy nad Plitwickimi. No to nie ma tutaj latania dronami. Na terenie Parku Narodowego Jezior Plitwickich obowiązuje zakaz latania dronami. Jest taka informacja też w internecie. Także warto o tym pamiętać.
Ruszamy ciepło ubrani na cebulkę.
10 warstw różnych.
Mówiłem. <laughs> Tak,
<laughs> Zaraz pewnie będziemy się rozbierać.
jeszcze dodatkowe ubrania w plecaku. To nagrać, bo nie dowierzam własnym uszom.
Tak, Łukasz się pyta, jaki czas przejścia?
Jaki czas przejścia?
7 godzin. Gdzie na mnie patrzy, mówię, no tak, wybrałam najdłuższą trasę. Próbujemy trasę H zrobić. To jest w sumie teraz najdłuższa dostępna teraz trasa, bo te dłuższe już są zamknięte. Nie wiem, z jakiego względu.
Uff, no to dobrze, bo myślę, że wystarczy 7 godzin.
<laughs>
Nie, ja nie narzekam, aż 7 godzin?
Nie, myślę, że...
Gdzie 7 godzin?
Nie, myślę, że my szybciej ją zrobimy. Musimy się wyrobić tam do 17. Kursują w sumie jakieś te łodzie i takie autobusiki.
Ja lubię chodzić po górach, nie mówię, że nie, tylko się nie spodziewałem. Myślałem, że...
Są bardzo króciutkie trasy, można tutaj taką chyba bodajże B trasę zrobić, tylko te najciekawsze, w sumie wodospady i wrócić do samochodu. No ale w sumie mamy czas, mamy cały dzień, możemy zrobić też drugą stronę, te najpierw takie łagodniejsze wodospady, mniej takie
Czyli rozwojowo.
okazałe, tak? A później właśnie te najlepsze.
Słyszeli?
Zwolnij. Dobra, nie mów tego dzieciom. <laughs> Nic nie mów, idą to idą.
Idziemy na spacer. Długi spacer.
Tutaj ze stacji drugiej czekamy na bus. Busem jedziemy tu do stacji trzeciej. Tu trzeba będzie pieszo wszystko przejść. Później stąd statkiem płyniemy tu. Tutaj znowu pieszo. I tutaj stąd autobusem tu.
Wsiadamy do takiego autobusu, który nas wywozi gdzieś daleko, na drugi koniec praktycznie jezior Plitwickich. Mamy wagon tylko dla siebie. Wysiadamy. Zaczynają się jeziora. Kolejka do zdjęć. Poczekamy. Też sobie zrobimy, a co? Fota zrobiona. Trochę nas zmoczyło. Idziemy dalej. Piękny wodospad i bryza, która lepiej by się sprawdziła wczoraj w 26 stopniach, a nie dzisiaj przy 10.
Szkoda, że nie ma deszczu.
Ale jest ładnie.
Piękna woda. A tu wodospad. No fajnie, fajnie. Zrobiło się już bardzo efektownie. Na początku było tak umiarkowanie, nudno trochę, ale teraz wodospad za wodospadem.
Nudno trochę.
W takich miejscach tworzą się małe kolejeczki. Ludzie zatrzymują się na zdjęciach i się robi zastój, ale chwilę trzeba poczekać i można iść dalej. Dotarliśmy do stanowiska, z którego odpływają statki. Mamy trochę ludzi przed nami. Poczekamy. Dobra, jest łódź. Pytanie tylko, czy na nią wejdziemy.
Nie wejdziemy.
<laughs> Nie wejdziemy?
Wejdziemy.
Spróbujemy, zobaczymy. Siedzimy. Odpływamy. Kamizelki są, w razie czego. Jesteśmy bezpieczni. Dobiliśmy do brzegu. Wysiadamy. A tu słoneczko, ciepełko w sumie. Od razu przyjemniej na tym brzegu, nie? Tutaj. Rejs za nami, ale to dopiero kolejna stacja pośrednia. Teraz znowu będziemy iść, a później znowu będziemy jechać. Słuchajcie, o popularności jezior Plitwickich nie świadczy to, ile jest osób, a jest w zasadzie połowa maja. Jeszcze nie weekend, bo piątek. I jest niezbyt ładna pogoda, bo jest zimno. A i tak jest tu bardzo dużo ludzi, jakieś wycieczki różne, europejskie, także azjatyckie. Nie chciałbym wiedzieć, co tu się dzieje w jakiś tam randomowy sierpniowy weekend. Herbatka na rozgrzewkę 2,80 euro. My się kierujemy teraz na Big Waterfall. Welki slap inaczej. Na pewno nie będzie 7 godzin, jak pokazuje mapa. Początkowo było tak mniej ciekawie. Na samym początku śmiałem się, mówiąc do Emilki, że to jest ścieżka przyrodnicza Bobrówka. Może niektórzy z Lubelszczyzny kojarzą to miejsce.
Ale troszeczkę dalej zaczęły się już wodospady, coraz ładniejsze widoki, więc tak naprawdę jest to piękne miejsce, no, piękne miejsce. O ile w wielu miejscach w Chorwacji można powiedzieć, że Polacy rządzą, tutaj też jest sporo Polaków, słychać język polski nieraz, ale tutaj prym wiodą Azjaci. Azjatyckie wycieczki, bardzo liczne. Ale widzieliśmy też hinduskiego ascetę, który boso chodził po drzewach z taką długą, siwą brodą. Ja robię bardzo dużo zdjęć, ale Azjaci <laughs> robią ogromne ilości zdjęć. Hello! <laughs> Idziemy, oni stoją i robią zdjęcia. I my się zastanawiamy, co oni tu fotografują, co oni tutaj widzą.
Tak.
A to po prostu kolejna skała, kolejne jezioro, kolejne potoczki czy wodospady mniejsze lub większe. Trzeba się zatrzymać i zrobić zdjęcie po prostu. <laughs> Często też jak jest cała wycieczka jakaś taka, to trzeba powoli za nimi iść, ciężko wyprzedzić. A my bardziej jedziemy z tematem. Idziemy tempo, tempo, jest ładnie, tak jak tutaj. No to trzeba się zatrzymać i to zobaczyć. Piękny, wielki wodospad. A tam jest jeszcze większy. I tutaj warto się zatrzymać i zrobić zdjęcia, bo jest czemu. Ten jest naprawdę fantastyczny. To jest właśnie ten wielki slap, który w całości ma 87 metrów. Prawie 100 metrów. <laughs> Duży, duży i piękny. A my idziemy dalej. Brygada, let's go! Jeszcze tylko autobus i kończymy jeziora Plitwickie.
Która godzina?
4 godziny jak dotychczas. Tak jak mówiłem, że będzie krócej.
Miało być 6, nie? Możesz.
Jest dyliżans. Wsiadamy i wracamy. Na końcu autobusu zawsze na wycieczkach szkolnych siedziały największe łobuzy.
Drodzy widzowie, nie chcieliśmy, ale specjalnie dla was zrobiliśmy najdłuższy szlak Plitwickich Jezior dookoła. Nie, żartuję, no chcieliśmy. Ale jeśli wam się podobało, polecamy, polecamy. Warto, jeszcze jakby była ładniejsza pogoda, taka jak teraz, trochę cieplej, to już w ogóle byłby to przyjemny, przyjemny szlak, przyjemna wycieczka. Zostawcie suba, zostawcie lajka, jeśli podobał wam się ten film. A my lecimy teraz do przyczepy. Coś zjemy jeszcze. Ogarniemy się trochę i ruszamy do Polski. Jeszcze bonus track tak zwany. <laughs> Już się z wami pożegnaliśmy. Ale teraz jeszcze przed wjazdem do Polski, w zasadzie na Słowacji, mała przygoda. Musiałem zjechać i zahaczyłem tutaj o taki rów. Samochodem nakręciłem dobrze, ale przyczepa załapała tutaj i urwała się, to w sumie drobiazg, podpora.
Tak, tu się też...
Znaczy podpora nie jest urwana, tylko ta plastikowa podkładka pod podporą, także to akurat drobiazg.
Tu się wygięło.
Tu się troszkę podgięło, ale to też tam młoteczkiem się dostuka.
No, a podłoga.
Ale najgorsze jest, że mover coś, nie wiem, patrzymy, a tu mover jest z tej strony zapięty, a z tamtej nie.
Ale najgorsze, że właśnie mover.
I tak teraz widzę, że po prostu chyba cała listwa z moverem z tej strony się dosunęła do koła.
Nie mogliśmy w ogóle podjechać, bo koło piłowało.
No właśnie, stanąłem w przejeździe i musiałem z tym moverem zapiętym praktycznie podjechać.
Dym leciał z koła. Ciekawe, czy się opona nie zdarła przez to.
Grubsza sprawa, musiałem zdejmować koło, myślałem, że tylko przesunę mover, że on się tylko przesunął gdzieś tutaj. Ale nie. Okazuje się, że on gdzieś tam jak uderzyliśmy, to przesunął się, cała listwa z moverem przesunęła się w tą stronę. I to, na czym mover jest zamontowany, jeszcze wbiło mi się pod tą blachę <laughs> trochę, więc poluzowanie nic nie dało. Musiałem odkręcić koło i muszę go tutaj wybijać jeszcze.
Jeszcze na złość deszcz padał, nie? Przed chwilą.
Co?
<laughs> Jeszcze na złość deszcz.
No tak, jeszcze też padał, już zmokłem trochę, Milka mi dała taką...
Ale już przestał, na szczęście.
O, idealnie idzie. W końcu.
Okej, chyba udało się naprawić. Zaraz zobaczymy, czy wszystko działa jak należy. Czy nic tam nie ociera. Okej.
To zdecydowanie była podróż naszego życia. 30 dni przez Bośnię, Czarnogórę i Chorwację. 40 miejsc, które chcieliśmy zobaczyć. 11 vlogów, kilka tysięcy kilometrów, dziesiątki godzin za kierownicą i nasza czwórka w przyczepie kempingowej.
To było na swój sposób odważne. Zostawić dom i wyruszyć na miesiąc w nieznane. Za pierwszy cel obrać sobie odległy kraj z inną kulturą, nie mając żadnej rezerwacji. Tylko my, nasza przyczepa i plan, który zmieniał się z dnia na dzień. To nie było wygodne podróżowanie. Często był to vanlife, tylko z przyczepą kempingową zamiast campervana. Poszliśmy na całość. Nie ograniczał nas nasz dom na kółkach, bo tak sobie założyliśmy. Nie ograniczały nas czas i miejsce. To była mieszanka emocji, ekscytacja. Odczuliśmy na własnej skórze wyjątkową gościnność zupełnie nieznajomych nam ludzi. Ale zdarzały się też momenty dużego stresu i strachu związanego z trudnymi trasami czy lokalną społecznością. Przede wszystkim przywieźliśmy do domu milion wspomnień, mnóstwo pięknych obrazków, nie tylko na kartach pamięci, ale przede wszystkim w głowach. Mówiliśmy to będąc w trasie. Powtarzaliśmy po powrocie do domu. Tak, zrobiliśmy to. Możecie oglądać tą historię w 11 odcinkach. Część z Was dołączyła do nas w trakcie, więc zapraszamy do oglądania poprzednich vlogów. Dziękujemy za każdą łapkę, komentarz, subskrypcję. To wiele dla nas znaczy. Nie zatrzymujemy się i lecimy dalej. Zostańcie z nami.
You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life.
Teraz przed nami wakacyjna przerwa, po której wrócimy z nową serią vlogów z Włoch i Słowenii. Żeby nie przegapić tych odcinków, zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia!